Hejka, tu Roxy, a właściwie Moxy, bo dziś wcielam się w rezolutną kotkę, która odkrywa świat pełen przygód w filmie Miss Moxy, Kocia ekipa. Zapraszam Was, kochani, jest to film pełen świetnych emocji, dobrego poczucia humoru i piosenek. Do zobaczenia w kinach.
Ekipa kocia kłania się. Miau!
Wybieram się za granicę razem z Josie.
Hej! Moxy zniknęła! Moxy!
Nigdzie się stąd nie wymkniesz, kumasz?
Nie słucham psów.
A ja nie słucham kotów.
Czyżby? A niby co teraz robisz?
Czasami trzeba pokazać pazury,
Weź mnie na grzbiet.
W życiu.
Zawróć.
żeby odkryć moc prawdziwej przyjaźni.
Brutus! Ja ci pokażę wściekłość.
Nie wracam tam!
Ruszam z tobą.
Roxie Węgiel jako Moxy.
Ja szczęśliwą jestem kotką, a nie byle jakim psem.
No chyba, że nie!
Miss Moxy, Kocia ekipa.
Zapluty pachołek!
Skołtuniona snopka!
W kinach od 16 stycznia.